Dzień dobry. Witam ponownie na zajęciach twórczych w Gminnym Ośrodku Kultury Brójce. Zapraszam Was dzisiaj do y, zrobienia takiego pojemniczka, ja nazywam zawsze przyda się, nasz, na przykład kredki, ołówki, mazaki, ewentualnie mogą być to lampiony, jeżeli wykorzystamy słoiczek. W każdym bądź razie ja tak sobie przygotowałam, możemy wykorzystać wszystkie tasiemki ozdobne. Jak widzicie, ja mam tutaj z naturalnych, z naturalnych tkanin jest sznurek konopny, tak zwany lniany, różnego koloru, tasiemki kolorowe, pozostałości od szycia. Tu mamy zakupione piękne koronki bawełniane. Ja od zasłon obszyć, co mi się po prostu w domu nie przyda. Tasiemki, wstążki, kokardki, ozdoby. Przygotowujemy sobie słoiczek. Ja mam tu taki fikuśny, śmieszny, taka bombka. Może być puszka po groszku, kukurydzy, firmy, wszystko jedno jakiej, jakieś pudełko. Proszę, po perfumach, ewentualnie po jakichś innych wynalazkach. I zapraszam, do tego nam będzie potrzebny klej uniwersalny, polimerowy. Proszę, pokażę może tak, będzie lepiej widać. Nożyczki. Przede wszystkim yy, zacznę może od dużego pudełeczka, to Wam po odkładam na boczek, żeby się to już nam nie będzie potrzebne. Szykuję sobie taką puszkę, otwieram klej i stopniowo powolutku wytłaczam go na obrzeża. Nie smarujemy od razu całości, bo będą nam się lepiły palce, a tak po prostu bardzo fajnie warstwowo będziemy przylepiać klej. Na początku proponuję naprawdę tylko może posmarować centymetr. Biorę sobie ten sznur konopny, akurat zacznę może od tego szarego, przytrzymuję i powolutku owijam. Ściśle jedno obok drugiego. Na początek robię to tak mało dbale może, po to, żeby nawinąć większą ilość i palcami powolutku do Dołu będziemy przesuwać. Tu możemy sobie już docisnąć i ściśle, to znaczy, że musimy przesunąć jedno obok drugiego, żeby nam nie było przerw, bo to później nieładnie wygląda. A ważne, żebyśmy... Zobaczcie, już nam się klej bardzo ładnie przyczepił. Teraz leciusieńko naciągamy. Przesuwam sobie jeszcze bardziej. Poprawiam jeszcze niedoskonałości. Już teraz zobaczcie, odwracam i dopycham palcami. Tylko niezbyt mocno, co byśmy sznureczka nie zrzucili. On już nam się super trzyma. I dalej stosujemy smarowanie i owijanie. Proponuję Wam nie tak często, nie tak gęsto. Odrobinę, bo już teraz nam się sznureczek trzyma. Super. Jeżeli chcemy z uskokiem, to dołożymy koroneczki. Ja teraz odetnę i zastosuję koloru innego sznurek. Mam tu ciemnozielony. Wy możecie kontynuować dalej taki, jaki posiadacie. Może być innego koloru, może być cieńszy, o grubszej strukturze, a możecie też pleciony sznur. A niektórzy mogą wykorzystać odpady, jakie posiadamy. Też wszystko można wpleść. Teraz jest troszeczkę trudniej, bo zaczynam. Jeśli zaczynamy, to musimy pewną warstwę uwinąć i znów ją przepychamy do brzegu. Ja tutaj mam taką śmieszną koroneczkę od taśmy zasłonowej. Stare już teraz nie wiem, czy nawet takie wykorzystują. Też sobie posmarujemy. Proszę bardzo. Nalepiam. Przytrzymuję. Żeby ładnie wyglądała końcóweczka, to ją tu odcinam. Żeby brzeg nam się nie strzępił, to możemy ją lekko zagiąć. Zobaczcie.
Zagięłam ją i troszeczkę posmaruję klejem. W trakcie tworzenia musicie się zastanowić, bo ja mam teraz dylemat, czy zrobić to sznurkiem szarym, czy zielonym. Ponieważ wydaje mi się, że ładniej będzie sznurkiem zielonym. Możemy wykorzystać kolorowe pomponiki, ewentualnie cekinki, żeby przylepić, ale możemy też zostawić tak. Jeżeli ktoś woli, może mieć samoprzylepne serduszka albo zrobić coś samemu i przylepić. Tak jak tutaj aplikacja, która gdzieś tam została od kwiatów. Proszę. Jeszcze wykonam słoiczek z koronki. Smarujemy tak samo jak poprzednio górę. Nie zajmuje nam to dużo czasu. Przyczepiamy. Wykorzystam tutaj sobie ząbeczki. Tutaj postaramy się zrobić nie za dużo tego kleju. Mam taką śliczną koronkę w kwiatuszki. Proszę. Przytrzymuję palcem w jednym miejscu, a tu staram się nakleić i naciągnąć. Przytrzymuję paluszkiem. I teraz wykorzystamy przykład cekinki. Leciusieńko, nie za dużo kleju. Postawimy tak w miejscu łączenia malutką kropeczkę kleju i w to miejsce na paluszek nakładamy gwiazdkę czy tam kwiatuszek i pozostawiam.
Tak? Teraz przesuwam na przykład co drugi kwiatek po drugiej stronie, po przeciwnej może, żeby było naprzemiennie. Mam na dole, teraz u góry robię kleksik. Proszę, na paluszek i przyklejamy drugi. Robimy po, po przekątnej, prostopadle, proszę, kropeczka i nanosimy gwiazdeczkę albo cekinek. Robimy teraz pomiędzy. Mała kropeczka kleju. Możecie taśmę z cekinami, nieraz są takie taśmy gotowe, na której są przymocowane cekiny i też możecie ozdobić, wykorzystać. Wszystko przyda się, odpady w domu możecie użyć ponownie. I lampion jest gotowy. Dziękuję za poświęcony mi czas. Życzę Wam miłej zabawy. Do zobaczenia w następnych zajęciach.